Dzień dobry, to ja mówię. A jak zaczynam mówić, to właśnie wyszło słoneczko i teoretycznie mógłbym wyjść na zewnątrz i na tle zwiędniętych krzaków coś pogadać. I to byłby dobry symbol, to byłaby dobra symbolika, chociaż mało oryginalna, ale też temat mało oryginalny i przedmiot dzisiejszej pogawędki, czy podmiot dzisiejszej pogawędki mało oryginalny, więc jaki podmiot, taka symbolika, no ale dobrze, niech będzie kominek. Tym bardziej, że się w garażu wyleżałem, to sobie kręgosłup jak kot wygrzeje. Proszę Państwa, wczoraj z racji natłoku zajęć nie miałem zbyt dużo czasu, aby przeglądać to, co się dzieje na takim wskaźniku nastrojów społecznych i afer dziennikarskich, społecznych, politycznych, czyli na portalu X, dawniej Twitter. No ale na tyle zauważyłem, co tam się dzieje, że pozwoliłem sobie udzielić mało przyjemnej odpowiedzi niejakiemu panu Karnowskiemu. Nie wiem, ja ich nigdy nie odróżniam. Jeden chyba jest Michał, a drugi też Karnowski, brat tego pierwszego. Jacek chyba, o. Nie wiem, któremu odpisałem. W każdym razie odpisałem w taki sposób na apel, jaki z ich strony padł nie tylko portalu w Polityce i później jego czasopisma w sieci, czy sieci, bo tam zdaje się jakieś były problemy z nazwą, ale również wszystkich niepokornych, którzy nagle poczuli, że osuwa im się grunt pod nogami, a tak naprawdę, proszę Państwa, osuwają im się stołki spod tyłków. No i w tym apelu było mniej więcej coś takiego, że zagrożono wolność słowa i tak dalej, bla, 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 że ma być zamach na telewizję polską i w ogóle na media niepokorne, odcięcie kurka z reklamami państwowymi, czyli powrót do roku sprzed roku 2015, co im, proszę Państwa, wróżyłem. I w ramach tej odpowiedzi użyłem takiego sformułowania, czy takiego przypomnienia memento, że pamiętam doskonale, co robili z ludźmi w czasie pomoru. I tylko zapomniałem, proszę Państwa, dodać dlaczego, chociaż właściwie to napisałem między wierszami, dlaczego to robili. Dla pieniędzy. Ponieważ szerokim strumieniem lała się kasa bezpośrednio z Orlenu, dotacje były bezpośrednio z Orlenu, chociażby dla mediów Sakiewicza, ale i też oczywiście w postaci rozmaitych pakietów reklamowych, a to nie są małe pieniądze.
No i oczywiście w ramach pomoru była dodatkowa finansowana tak zwana kampania społeczna, czy rządowa, jak ją zwał, tak ją zwał, czyli eliksirujemy się. I tutaj o dziwo media niepokorne nie dostały więcej kasy, a więcej kasy dostały media pokorne, na przykład RMF FM brylował w tym, no i dlatego też komunikaty z tego medium były takie, jakie były. Tak czy inaczej, proszę Państwa, odpowiedziałem panu Karnowskiemu, że pamiętam doskonale, co robili z ludźmi i teraz to niech zbierają na chińskie zupki, ale bez mojego udziału, że nie mam zamiaru wspierać czegoś, co było tylko i wyłącznie partyjną przybudówką i w takim najbardziej ordynarnej formie i treści, bo to ciągłe odwołanie do TVN-u, które, jak wiecie Państwo, oglądam regularnie dla różnych potrzeb, no między innymi takich, żeby mieć materiał do pogawędek na polskiej chacie, no to tam oczywiście nie ma mowy o tym, aby ten przekaz był obiektywny. On jest propagandowy, ale on jest jednak w trochę innej formie, bardziej niebezpiecznej formie, bo no trudno mówić o subtelności, no ale no nie jest to tak prymitywne, nie jest to tak ordynarne, jak to, co robiono w telewizji polskiej szczególnie, ale to, co robił Sakiewicz z Karnowskimi, czyli dyżurni eksperci występujący w tej telewizji też. No i co z tym wszystkim, proszę Państwa, zrobić? Kto tutaj w tym sporze ma rację? Czy chłop z Biskupina, który można powiedzieć, że się mści za tamten czas, że szuka zemsty, bo wiadomo, jak to wyglądało, nie tylko mnie, ale wielu ludzi chciano wykluczyć z życia publicznego. No najbardziej na tym wszystkim ucierpiał chyba Jan Pospieszalski, który wyleciał z telewizji za nic, proszę Państwa. Gdy patrzymy na to z perspektywy czasu, to on wyleciał tak naprawdę za mówienie prawdy, wyleciał za odwagę, za to, czym powinien się zajmować dziennikarz, czyli poszukiwaniem faktów, dociekaniem prawdy i stawianiem trudnych pytań, których w tym czasie nawet pytań nie wolno było, proszę Państwa, stawiać. Co z tym zrobić? Czy tutaj jest tak, że rzeczywiście trzeba ratować, jakie by nie były te media niepokorne, jakich wad by nie miały? Czy warto w imię zemsty doprowadzić do tego, że one rzeczywiście będą klepały biedę i będą miały znikome znaczenie? Proszę Państwa, to przede wszystkim, no niby sam postawiłem tą tezę, ale sam ją sprostuję. Tu nie chodzi o żadną zemstę. Nie chodzi, a już na pewno nie chodzi o mściwość, bo to już zupełnie coś innego. No zemsta jest formą kary, ale właśnie chodzi o karę. Chodzi o karę, bo w momencie, kiedy ktoś postępuje źle i jest tego i mimo wszystko pozostaje bezkarny, to jest najgorszy z możliwych stanów.
Podobnie jak partia PiS, która utraciła władzę w wyniku swoich licznych błędów, w tym największym błędem, jaką była już nie ta słynna pycha krocząca przed upadkiem, ale po prostu pogarda i głupota. Pogarda przemieszana z głupotą, skierowana głównie w kierunku własnego elektoratu, co już jest w ogóle aberracją. No, coś takiego mogła wpaść tylko ta partia, mam wrażenie. No to tak samo jest w tym przypadku. To środowisko musi po prostu nabrać pokory, musi zrozumieć, jakie popełniło błędy, musi zrozumieć, dlaczego znalazła się w takim miejscu, w jakim się znalazła i jak bardzo się przyczyniła do tego, że mamy w Polsce zmianę warty, zmianę władzy, bo gdy poszukujemy tych wszystkich winnych sukcesu wyborczego, jakim było trzecie zwycięstwo PiSu, to niepokorni mają w tym naprawdę spory, spory udział. No i te wszystkie przemiany, proszę Państwa, no tutaj trzeba użyć tego magicznego zaklęcia. Mieliście 8 lat na to, żeby zbudować prawdziwe prawicowe media, dysponując gigantycznymi środkami. To, co zrobiliście, no najprostsze, poszliście po najmniejszej linii oporu, po linii najmniejszego oporu, proszę Państwa, to często błędnie używana frazeologia, po linii najmniejszego oporu. Czyli przejęcie polityczne TVP, idiotyczne, ja to krytykowałem od samego początku, idiotyczny zakup w ramach tak zwanej repolonizacji Polski Press, która to Polska Press teraz pójdzie albo do Tuska, albo do Niemców. No to czy tak, czy siak pójdzie do Niemców, podobnie zresztą jak Telewizja Polska. No i teraz jedyna refleksja, jaka przyszła Kaczyńskiemu, Nawrockiej do głowy, to jest taka, że oni będą budować dużą prawicową telewizję i uwaga, w tej telewizji będą zatrudnieni ci sami pracownicy, przy których w większości widzą ręce i cycki opadają. Czyli znowu będziemy widzieć Holecką, będziemy widzieć cały ten zespół reporterów, będziemy widzieć te wszystkie jedziemy z monotonnym przekazem i tak dalej, i tak dalej. Tylko że w mniejszej skali, bo oczywiście żadna duża prawicowa telewizja nie powstanie. A poza tym jest to, proszę Państwa, chory pomysł. Czasy telewizji już istnieje pokolenie, które praktycznie nie zna telewizji. Moja córka właściwie nie ogląda telewizji i tak jak z nią rozmawiałem, to większość z jej pokolenia, czy 20-latków, dwudziestokilkulatków praktycznie nie zna telewizji. To wszystko, co mają, to oczywiście internet. Całą wiedzę, którą czerpią, to jest oczywiście internet. Więc budowanie takiej pseudo dużej, bo ona oczywiście duża nie będzie, telewizji prawicowej, która będzie znowu tam jakąś konkurencją dla, <clears throat> przepraszam, jakiejś tam Republiki czy innej w polityce, bo zdaje się, że też tam ma jakąś telewizję. To jest oczywiście co najwyżej karmienie, dokarmianie tylko i wyłącznie tych całych niepokornych, bo sensu to nie ma żadnego. Proszę Państwa, żeby taka telewizja miała sens, to w nią by trzeba było wpakować w miliardy i to musiała być telewizja, w której byśmy zobaczyli Ligę Mistrzów na przykład, albo Rambo 4 i tak dalej, czyli normalna, duża telewizja plus przekaz, plus duży serwis informacyjny, no powiedzmy tam ukierunkowany konserwatywnie czy prawicowo. No to jest, proszę Państwa, abstrakcja. Oczywiście PiS nie ma takich pieniędzy, a PiS to nie jest partia, którą lubiliby biznesmeni z tej listy 100 najbogatszych. To wyjątkiem chyba jest Jakubik i Bierecki, ten senator, no ale to są ludzie, którzy nie inwestują takich pieniędzy w coś, co nie ma żadnych szans powodzenia. To już jest za późno, proszę Państwa, na to. Rynek jest obdzielony, mamy TVN, mamy Polsat, mamy telewizję publiczną, którą teraz przejmie Tusk i będzie ją dożynał, tak jak ją dożynał w latach 2007-2015. No i oczywiście będzie to telewizja podporządkowana całkowicie nowemu układowi politycznemu. Także możecie sobie panowie stękać, płakać, robić co chcecie. Mnie to wisi i powiewa, za przeproszeniem. Sami doprowadziliście do takiego stanu, sami doprowadziliście do takiej sytuacji, sami przespaliście ten okres, a napychaliście sobie tylko kabzę, bo te wszystkie przekazy monotonne, partyjne, to one oczywiście wiązały się z dotacjami, jakie otrzymywaliście od poszczególnych resortów, ministerstw czy poszczególnych spółek Skarbu Państwa i teraz będziecie klepać biedę, teraz będziecie musieli zarobić jak każdy inny, no chociażby na odsłonach reklam znanego koncernu międzynarodowego i z tego będziecie musieli wyżyć, ewentualnie od czasu do czasu wam spółka srebrna czy inna tam powiązana z Nowogrodzką sypnie trochę groszem i tyle wszystkiego, czyli wrócicie do tego miejsca, z którego startowaliście, a okres, który przespaliście na własne życie, nie żyliście jak pączki w maśle, poszliście na całkowitą łatwiznę, to teraz już trudno będzie wrócić. No jak ktoś spada z wysokiego drzewa, no to wiadomo, że pewną część ciała sobie poobija i już nie będzie taki sprytny jak przed kolizją. Tak czy inaczej, proszę Państwa, pomysł budowania prawicowej telewizji pod auspicjami partyjnymi z twarzami, które są groteskowe już w odbiorze społecznym, no twarzami, jak mówi młodzież, twarzami memami, to jest kompletny absurd. No coś takiego to naprawdę może tylko Nowogrodzka wpaść. Natomiast jeżeli chodzi o samych niepokornych, to będą musieli wykonywać 3 razy, czy nawet może i 10 razy lepszą, bardziej wnikliwą pracę dziennikarską, jeśli się chcą utrzymać na rynku, chociażby poprzez wspomniane odsłony reklam Google, bo inaczej czekają ich redukcja etatów i redukcja tych mediów niepokornych, które mają zamiast budowania nowej prawicowej telewizji, co jest całkowitym absurdem i nie ma najmniejszych szans powodzenia. To jest jeszcze głupsze niż przejmowanie Polski Press. Na taki los zasłużyła zarówno partia, która doprowadziła media prawicowe do takiego stanu, jak i te media, które chętnie korzystały z tej łatwizny i w zamian za przekazy partyjne, co, proszę Państwa, szkodziło jednej i drugiej stronie, bo jeśli nie ma krytycznego spojrzenia na politykę, no, nawet takiego przyjaznym okiem, to się nazywa konstruktywna krytyka, jeśli nie ma takiego spojrzenia krytycznego na politykę, no to zawsze się rodzi patologia. No i w takiej patologii niepokorni z obozem patriotycznym sobie żyły, przelewając za pośrednictwem spółek Skarbu Państwa pieniądze z konta na konta. I to akurat dobrze się przerwało. Dziennikarz, podobnie jak artysta, jak głodny, to płodny. A takie tłuste koty niepokorne, żeby się trzymać tej nomenklatury z Nowogrodzkiej, to było odzwierciedlenie tłustych kotów z PiS, które też teraz płaczą, bo potracą różne stanowiska w radach nadzorczych. Mówiłem o tym wiele razy i dziś również powiem. Takie oczyszczenie po stronie prawicowej się przyda i to się bardzo przyda. Trzecia kadencja PiS z tymi niepokornymi to byłaby, proszę Państwa, jedna wielka degrengolada. Więc ja nie rozdzielam szat i nie uważam, że się dzieje jakaś katastrofa. No, trzeba po prostu spiąć pośladki i robić swoje. Robić, a nie przychodzić na gotowe i czerpać miodek z garnuszka, który się nazywa spółki Skarbu Państwa. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Zapracowali sobie niepokorni na ten los, zapracowali sobie razem z politykami PiS. No, nagrzeszyli, przyszedł czas pokuty. No, najgorsze w tym wszystkim jest to, że mam wrażenie, że oni nadal nie zrobili porządnego rachunku sumienia, dlatego błądzą w jakichś takich cudacznych pomysłach, które nie mają żadnych szans powodzenia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.